O, Agnieszka znalazła grzyba, tylko wyszła z samochodu.
Przed chwilą wysiedliśmy i był grzybek.
Widzicie? Jakiś tam jest.
Mhm.
Bierzemy do samochodu, wrzucimy. No idziemy. Co nazbieramy? Torba taka, profesjonalna.
Nie no, to trzeba złożyć, ale weźmiemy psom, pokażemy, mają szukać takich grzybów. Przyjechaliśmy sobie na grzybki zobaczyć, czy są. Bardziej pochodzić po lesie. Psy sobie pobiegają.
No, grzyby jak coś to dla Ewki, ale tu jest.
Gdzie masz?
O!
O, Piotrek, pokaż psom, niech szukają grzybów.
Zobaczcie, to szukać. To szukać, to szukać.
Szukaj tego, no. Szukaj.
To nie jest piłeczka.
<laughs> Szukaj tego, Fifi. Takich masz szukać.
Dobra.
Tak, takich masz szukać.
Do torby, no. Ej, ale nie.
Gdzie ty go pokazywałeś?
No, mam tutaj.
Ale tu gdzieś mówiłeś.
Tu w dołku. Tu, chodź, pokaż tego, ładne. Takie szukać proszę.
Nie widzę.
Fifi nie łap.
<laughs> On gryzie.
Pokażesz?
Już idę do ciebie.
Nie, Fifi, to nie piłeczka, to grzyb.
Idę do ciebie. O, jaki ładny. Puść, pokaż, czekaj. No.
O.
Jaki ładny. Fifi już by piłkę złapał. Tamtego nie widziałam. Gdzie ty go tu pokazywałeś?
Tu gdzieś był. No tu.
Tu jest, patrz, Fifi. Lilka!
O. Tu, tu.
No mówię.
Sio, pokazuj.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Taki.
Lilkę znalazła.
I tu drugi.
No, Lilka znalazła dwa.
Tu może coś. O, kapelet.
Mamy grzybka. Bibka, szukaj grzybka.
Capniemy jeszcze.
Szukaj grzybka, Bibi.
Po drodze.
Bibi, tu. Patrz, tu jest ładny grzybek. Zobacz, tu jest ładny grzybek. No szukaj. O tak, dobry pies. Ale go nie gryź.
To Fifi.
No. Las.
Tutaj.
Tak.
Kapelusznik pospolity. O, widać. Nie, Fifi nie wolno.
Piotrek znalazł grzybki, bo się schyla.
O.
Albo mnie oszukuje. Podłoży jakiegoś.
Nie ma nic dookoła. Taki sporawy.
Co, Lilka? Co?
Sporawy był, to dlatego patrzę, czy nic dookoła nie ma. I jak ktoś tak...
No, ze mnie jednak kiepska grzybiarka.
Jest trzeci.
Piotrek co chwilę się chyla, a ja nic.
Tam gdzieś.
Mam i takiego dużego, to chyba jeden taki za 5 małych.
Zaraz zobaczymy. A ja tutaj też mam. Tu mam dwa.
Też masz?
Jeden tu. O.
Co ty gadasz?
Kapeć, nie kapeć, ale na suszenie dobry.
Ja mam dużego takiego.
I tu jest drugi. A ten to już skapciowaty całkiem. Idziemy do... O, jest trzeci.
Taki malutki, ale jest. Haha. Mamy grzybka.
Tak, ty szukaj, Biba. Ej, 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 takie szukajcie. No, takich szukać. Szukać tutaj takich, szybko. Jest was 4, byście nazbierały raz, dwa. On co chwilę krzyczy, następny i następny.
Jest następny. To taki mały.
Ale ty sobie jaja robisz ze mnie?
No nie, no masz. Zobacz. Widzisz?
No.
Jak znajdę, to szukam w kółko.
No w kółko szukam, ale ja nie, u mnie nie było. Tu.
O Jezus, bym zdeptał takiego, zobacz.
Idę.
Tu małym się zaoferowałem, a tu taki duży.
Ała. Co?
Tu.
A tu purchawek jest pełno.
Widzisz?
No.
Zobacz. A tam małym się zategowałem, widzisz?
Pa, jaki duży. No ja mam takiego, ale takiego nie wiem, czy go brać, bo on zjedzony jest przez tego.
Nie. Nie, to już taki straszny, to już nie. Kapeć to jeszcze się ususzy, ale...
Zostaw, Fifi.
O. Tu trzeba połazić, bo... O, jest następny, zobacz.
Gdzie?
Widzisz?
Aha.
Takie małe gówniarze wychodzą. To ci, co będą obierać, to
Mam grzyb. Bo one się... Super grzybek, o.
pewnie więcej wiedzą ode mnie.
Tu jest taki spory grzybek. Fifi, szukaj grzyba. No, Lilka, szukaj.
Czekaj, idę, zobaczę.
Gdzie jest? Szukaj. Tak, szukaj. O, jest, dobra Lila.
Pokaż.
Dobra Lila, super.
No, jest, no, dobra. No, ale nie zrywaj. Lilu!
Ona wącha go tylko.
No, tak, pan bierze. Zostaw. Pan go bierze.
Ale latała z nosem i go powąchała.
No, takie szukać, tak.
Piotrek cały czas zbiera. Cały czas się chyla. Ale to dlatego, że on jest grubszy i musi więcej schudnąć, musi się schylać.
<laughs> Mamy.
Tu mamy w krzaczorach grzybka, o. Mamy takiego ładnego.
Agnieszka też tam ma.
Trzeba go stąd jakoś wytargać. No.
O, jest następny. Tu następny.
Piotrek co chwila się chyla. Piesy się wybiegają. Kika co znajdzie drogę, to już nie chce dalej iść. O, tu jest kolejny grzybek.
Nie znam.
O, patrz, nadepłabym. Tu. Odejdź. Odejdź. Weź, bo ona mi zje go.
O, tu ja mam też.
No. Idź stąd.
Ale to chyba skapczały.
Idź stąd. Patrz, dwa są. Kupię. Zostaw.
To też nie.
Tu są, o, dwa.
Tu następny. O.
I ja też mam grzybka. O, proszę.
Taki ładny. Taki o.
O.
Grzybek.
Mam, ale dużego.
Co?
Dużego znalazłem.
Dużego?
No, spory. Sporych rozmiarów. No dobra, jaki duży. Ale nie gryź.
O, jaki duży!
Widzisz?
No, o, jest i następny grzybek.
Do torby wrzuciła. Chyba że ci dać jakąś torbę.
Dobra. Nie, spoko.
Nosić to mogę ja, nie?
A po coś sobie ciebie wzięłam. I mamy grzybka, o, takiego małego. Takiego małego.
O, ja też mam. A tu ci? Ale kapciuch. Idę. Kapciucha nie chcę.
Pokaż się. Tak wygląda teraz nowoczesny grzybiarz. GoPro <laughs> na czapce.
<laughs> Widzisz?
Widzę grzyba, widzę. O, widzę. Grzybek jest, o, cac, zostaw, zostaw. Tam też wielkiego grzyba widzę.
<laughs> Kurde, słucham.
<laughs> Stary, wielki grzyb.
Tu coś jest? O, jest jakiś taki. Coś może będzie. Tu drugi. O.
Mam grzyba, w którego Lilka wlazła. O, Lilka, patrz. Patrz, Lila, zobacz. Widzisz? Zobacz. Mamy grzybka, o, widzisz? No.
E?
Mam następnego.
O.
Odejdź. Odejdź właśnie tu, właśnie po nim chodzisz.
Agnieszka tam ma. A ja tu widziałem.
I tu.
O, tu jest. Taki mały. Taki mały. A cieszy.
I tu jest jeszcze jeden, ale ten to taki stary, że kapeć taki stary.
O, tu jest następny. Ma. O.
Ten jeden.
Następny ładny.
Ale tu mam ładnego, o.
Tu chyba widzę następnego.
Tu jest ładny.
A jak?
O, patrz, tutaj się pokazały z powrotem, Piotrek. O, następny. O, to mi się podoba.
Masz?
No, tu taki jeszcze jest, o.
O, tu też widzę.
Patrz, patrzcie, patrzcie, jak przyłazi do mnie i mnie z grzybów oszwabia.
Ale trochę chyba. A nie, może być.
Tak mnie oszłabia właśnie z grzybów. Kika, sama se nie idź.
Tu jest? Jest, ale... O Jezus.
Kika stoi na górce.
Padło.
No, Kika stoi na górce, patrz.
<laughs> Ty gdzie?
Już czeka, kiedy do tego samochodu.
No.
Ona ma w dupie już latanie za grzybami.
O, tu jest następny. Jest taki.
Piotrek się tylko chyla i chyla.
Tu jest, to jest ten kwartał.
Co to piszczy?
Lilka koło ciebie.
Ty, Lilka, czego piszczy?
O, tu następny, następny. O.
Czy wy to widzicie? Przyszedł mi grzyby zbiera.
Jest. Tu jest następny.
No masakra jakaś. Jak tak możesz w ogóle przyjść mi?
Idź w tym pasie tutaj.
No ja tutaj już idę teraz prosto. A ty mnie tu wygoniłeś.
O, następny. Jest. Na suszenie.
O, tu jest grzybek chyba. Tu jest grzybek, o. Tu jest taki ładny jeden, o. Zostaw. Tak. Tu też jest taki ładny, o. Ale jaki... Oj, kapelusz mu spadł. Już jest ciemno w sumie w lesie.
A to prawdziwe.
I bym nadepnęła takiego trochę poranionego.
O, ten ładny. Taki jędrny. Czy nagram GoPro? Bo to już ciemno. Ale taki ładny. O, widziałeś? Ładny. Zdrowy. O. O. Widzicie? Obok tu. Nie. No, pierwszy zostawić. To jest to jest moje. Moje. Pani. Gdzie pani jest? Nie chce wam się już biegać?
Co ty?
Już się biegać wam nie chce?
W nosie. Co?
No tam pani jest. Idzie.
Co, no już miałem w nosie bieganie. No ty, spacer, oła, spacer po lesie się udał.
Idzie pani. No.
Na sosik.
No, ja mam w torbie dużo.
Ty masz w torbie pełno, nie?
Idziemy. Auto tam stoi.
Co?
Zakończamy dzisiejsze
Nie, bo już ciemno, nic nie widać.
wycieczkę. Znaczy tu z brzegu to widno jeszcze, ale tam w lesie to ciemnica.
No tak, ale... Co?
Ciemnica.
No już jest pół do piątej.
Jak choroba.
To co ty?
O, leci.
O, i Agnieszka zjedzie na dupie.
Wróć. Tu wróć.
Wracamy właśnie z wyprawy, z nadmorza i z grzybobrania.
A grzyby to tak przypadek.
Trochę grzybków żeśmy sobie zebrali, bo żeśmy pospacerowali sobie po lesie. No a jak były, no to szkoda było zostawić.
No tak.
I tak wszystko wygląda. Ruch niesamowity jest na ulicach.
Jak w Rzymie.
No, ciasno, ciasno. Nie spodziewałam się, że taki będzie ruch wieczorem.
Tam jaki zachód.
No, jaki ładny zachód. Znaczy już w sumie po zachodzie, ale
No ale ładnie rozświetlone.
no, niebo takie ładnie.
Tam dalej będziemy w tą stronę bardziej jechać.
Ale mówię, niebo tak ładnie, fajnie.
No.
Od pomarańczowego do niebieskiego jeszcze.
Teraz będziemy pod zachód jechali. Ale to na dole to nie będzie widać.
Ale to ładnie wygląda. O, tak ładnie wygląda, no. Super.